Witajcie, witajcie. Jesteśmy w Mińsku na S10. Odjeżdża już jakiś służbowy skład. Tutaj z EP09 jakiś służbowy skład.
Jezu, ten tableta nie wzięła, bym zrobił.
No było wziąć tableta. Tutaj stoi kolejna EP09 023. Wygaszona. No ciekawie się zaczyna.
Nie, mogłem wziąć tabletę, no to bym...
No to odjeżdża osobowy na S2 do Skierniewic. Jak coś, powiększenie takie dobre, bo mam nowy telefon. I no, filmy będą lepsze, z lepszym powiększeniem.
Tam piętro stoi.
No i zaczynają się manewry w zakładach naprawczych SA Mińsk Mazowiecki. Wyjeżdża manewrowy. Na jakiś manewr, co to?
Super.
Super, jeszcze coś przyjechało. Czekamy. Ej, bo chyba AL przyjechała Wielkopolskich. To jest Alicja Wielkopolskich chyba przyjechała do zakładów naprawczych XD.
A tutaj się znów cofa spalinówka.
No co,
Dzień jak co dzień, bo ten...
ALK coś zaczyna jeździć. Z tego co widzę.
A gdzie ten pierdzik? A, gdzieś pojechał.
Dobra, nie będę was zanudzał, niech se tutaj przyjedzie coś i tyle. Powiem tyle, że jedzie chyba 40 na godzinę albo jeszcze mniej. Ona chyba tak jechała, stanęła i znowu jedzie do zakładów naprawczych SA. Też mogę coś powiedzieć, że coś, jakiś pociąg ma wyjazdowy, ma S2 na wyjazdowym z Mińska. Jak coś, to to jest po prostu zielone, czyli VMAX.
Dlaczego ona tak wolno jedzie?
No jedzie wolno, bo jedzie i tyle.
Przecież może jechać 40, bo chyba miała sygnał.
W ogóle nawet manewrowego nie ma, tylko po prostu na szlakowym wjazd. Z przejazdu technicznego możliwe, że wraca, bo raczej wątpię, żeby od strony Siedlec jakieś wielkopolskie jeździły. Dalej w Siedlce to są chyba same spalinowe linie, z tego co wiem. Ale ręce odmarzają mocno, dlatego tak trzęsie jak coś.
No, już jedna się trzęsie.
No i tak jak mówiłem, te S2 na wyjazdowym jest dla flirta.
O, flirt, flirciak.
Dobra, on tutaj sam podjedzie pod kamerę, to sygnał podany, że ktoś tutaj przyjechał w gości. Sygnał podany, że ktoś przyjechał. Z Mińska do Skierniewic. Dobra, ta Alicja sobie tam wjechała.
O, jeszcze spalinówka.
Ta manewrowa. Dalej jedzie. Ręce tradycyjnie odmarzają. No. Dobra, muszę zatrzymać nagranie, bo ręce mi zaraz odmarzną. Dobra, już można. Ręce ocieplone. Na chwilę.
Ej, no moja jedna została zimna.
Dobra, Miłosz. To, że cię... Ona z jakąś platformą chyba manewruje, bo coś tam... O, dobra, nie dosięgnę, ale ona tam z jakąś platformą manewruje.
Będzie się podczepiać pod nią.
No nie wiem, no bo pracownik kolei tam był jakoś z jakieś 7 metrów od lokomotywy. To raczej nie ma umiejętności latania, przynajmniej tak myślę.
Dobra, ja sobie zatrzymam, bo muszę...
Ej, bo ta manewrówka, ona chyba wpycha tą Alicję do bunkra.
No tam wpycha.
To ona ma relację jeszcze. O, już gaz.
Nawet...
A nie, jeszcze jest relacja.
O, nawet widzicie, że to jest... Do bunkra wpycha. Alicję. Ciekawe, czy ta manewrowa w ogóle zapala manewrowe. Nie, ona... No, jakiś pociąg jedzie chyba z Warszawy. A więc no.
Serio jedzie, tylko zatrzymuje.
Faktycznie coś jedzie. Piętrus nadjeżdża. No dobra, może powiększenie nie jest tak dobre, ale lepsze niż... Bo w moim telefonie to się w ogóle już na takim powiększeniu się psuło. Ważne, że widać i to się ceni. Manewrówka już chyba skończyła na ten czas. Zamknęli bunkier. No to tyle. Pa, pa.